Kurwa, jakbym wiedział, że nic nie macie, to zostałbym w szkole i zaliczył matmę na ładne oczy.
Ty i ładne oczy, kurwa. Ziomek miał się odzywać pół godziny temu, to nie moja wina. Musimy czekać, może zaraz zadzwoni.
Zadzwoni, to ci w życiorysie, jak zaraz czegoś nie wykminisz. Ile można czekać na jebanego gieta?
E, chłopaki. Znajomy mojego znajomego ma znajomego, co podobno jak pierdzi, to zielskiem. I można ujebać się za frajer.
I ty w to niby wierzysz?
No nie wierzę, ale może miałby czym poratować, no nie? A dasz radę załatwić kontakt do niego? Daj mi chwilę, napiszę do kumpla. E, mam jego adres, jedziemy? Jedziemy! To tutaj. My po zioło. Ty pierwszy, bo jesteś rudy.